Cześć kochani. Poczekam sobie jak zawsze chwileczkę. Kto się zjawi na żywo. Witam też wszystkich wytrwałych, którzy oglądają zawsze na YouTubie i wszystkich, którzy oglądają w swoim czasie. Poczekamy jeszcze sekundę. Kto ma być, ten będzie na żywo. Mam nadzieję, że widać, że słychać. Dajcie znać, jak się czujecie, jak Wam idzie wyzwanie. Dzień 23. Sprawdziłam. <laughs> Sama już czasem zapominam w ogóle, gdzie jesteśmy, który dzień, ale to nie ma znaczenia. Ja będę miała później wychodne, więc jestem, że tak powiem, wiecie, nie w dresie. <laughs> U nas się gastronomia otworzyła, także czas wyjść na powietrze. No jak tam u Was? Piątek, tygodnia początek albo koniec, zależy jak. I o czym sobie dzisiaj porozmawiamy? Pamiętacie, mówiliśmy o, tak w skrócie, o tym, że nie możesz niczego dostać, czego nie pragniesz, nie możesz zatrzymać również tego, czego nie pragniesz, za co nie jesteś wdzięczny, wdzięczna. O tym, że nie mamy wpływu na to, że pojawiają się pozytywne i negatywne myśli i emocje. Nasza wolna wola i ta proaktywność polega na tym, że z nimi nie płyniemy i zasilamy to, co pozytywne, lub wchodzimy w reaktywność, czyli pobieramy na krótko energię, płyniemy z emocją, no ale to znowu tworzy debet i minus na naszym koncie. Proaktywność plusy, reaktywność minusy. No i w zależności od tego, ile mamy później na koncie, masz to tak zwane szczęście lub pech, tak? Które nie jest tak naprawdę szczęściem i pechem, ale prostą matematyką wszechświata. I teraz mówiliśmy sobie też o tych odciągaczach uwagi wczoraj, czyli że mimo, że czegoś pragniemy, to warto sobie usiąść na chwilę i zobaczyć, ile jest w tobie zaangażowania oraz zweryfikować, w co się angażujesz, bo bardzo często wszystko to, za czym gonimy i wydaje nam się w tej sekundzie najważniejsze, nie jest nigdy tym czymś, co prowadzi nas do tego pragnienia.
I tak sobie dzisiaj siedziałam, z czym jeszcze przyjść i mówię, no tak, ale jeszcze nam coś zostało. Niby znowu, nie? Oczywista oczywistość, proste, banalne. My to wszystko wiemy, my to wszystko wiemy. Ale wiemy, ale jakoś nam ucieka, nie? To jest właśnie, kocham za to życie. Inaczej byłoby nudno. Czy robisz miejsce na nowe? I miejsce, oczywiście najpierw to miejsce zadziewa się energetycznie. Czyli na przykład osoby, z którymi pracuję w ramach pakietu STAR lub harmonizacji, ale przy pakiecie STAR to zawsze lepiej widać, kiedy jakby wbijamy te nowe energie, które są w Twoim sercu, na Twojej komunikacji i w podświadomości, to to się nie zadziewa tak, nie? My mamy to ciało energetyczne, które ja zawsze mówię jest jak szklanka. No i szklanka jest pełna czegoś, tego co jest teraz, tego układu, który Tobą zarządza i Ty jesteś aspektem w tych energiach. To nie jest Twój potencjał, to nie jesteś Ty. To jest zasadnicza różnica. No i jak wbijamy te nowe oprogramowanie, no to się wylewa to stare, tak? Czyli dolewamy do pełnej szklanki, czyli jednocześnie jak ta nowa substancja wchodzi, czyli w kontekście harmonizacji nowa energia, to wypycha to, co stare, czyli już te nieharmonijne programy, zapisy w podświadomości, rodowe z poprzednich wcieleń i to tym pracujemy wtedy przy kolejnych etapach staru. To oczyszczamy, to identyfikujemy i to przenosimy z podświadomości w świadomość. I w tym momencie, jak już wiesz, no to wiesz lepiej, wybierasz lepiej, masz wybór, to już tobą nie kieruje. To już też może wyjść, bo masz na tyle tych nowych energii, że jesteś w stanie pójść z inną świadomością. Jak nie masz, to nie wyjdzie, bo znowu to jest wszystko razem powiązane. Jak piękna, synchroniczna matryca. I czasami jak zadziewa się w nas coś energetycznie, tak? Czyli zachodzi pewna zmiana, poszerzamy naszą świadomość, coś do nas dochodzi, teraz na przykład pracujemy, identyfikujemy sobie różne tematy, medytujemy z tym, coś się przerabia i na przykład, jak ja to mówię, odklikasz sobie coś, bo możesz sobie przecież sama też i sam odklikać, czyli uświadomić inaczej. Wytwarza się miejsce, tak? No bo miejsce jakby z punktu widzenia tego naczynia, o którym mówiliśmy, to się poszerza, okay? Czyli mogę przyjąć więcej błogosławieństw, miłości, dobroci i wszystkiego. I zazwyczaj później mamy też takie, jakby to powiedzieć, jako że ten świat materialny Jeżeli by zostać przy fizyce kwantowej, to energia wibruje wyżej, tak? Wyżej, czyli ta fala jest bardziej taka. Materia jest bardziej taka. Czyli jak ja to mówię, albo złożona sprężynka, albo rozciągnięta. Stąd coś, co się zadziało w energii, klik, potrzebuje trochę czasu, żeby być widocznym w materii. To nie jest od razu tak. I pamiętaj, to również ma swoje błogosławieństwo w tym, bo czasami w energii zadziewa się coś negatywnie, tak? Czyli idziemy w minus i nie masz od razu konsekwencji, tylko też masz właśnie ten czas, żeby to naprawić, tak? Czyli pamiętacie, nie z poczucia winy, tylko z odpowiedzialności. Jak spadł kubek, sprzątam, idę po nowy. Nie wchodzę w rolę ofiary, nie obwiniam, nie ja jestem beznadziejna, po prostu spadł kubek, uświadamiam sobie, idę do Szpara, do Bili, co tam, Żabka, Biedronka, kupuję nowy. Okay? Czyli taki skondensowane to, o czym do tej pory rozmawialiśmy. No i zadziewa się, że fizycznie też kreujemy w tym momencie miejsce. Czasami to na przykład u mnie jest tak, że mam ogromną potrzebę takiego, ale takiego posprzątania, no że po prostu tam na szafę wychodzę 3-metrową, obmywam jakieś w ogóle, no cuda nie widać, nie? Jakieś lampy, żyrandole, czego normalnie co sobota śmiem powiedzieć, nie robimy. <laughs> Czyli takie wiecie, nie? No bo właśnie, już się coś uwolniło, czy na przykład porządek w szafie, w książkach, że jakby oczyszczamy też tą przestrzeń zewnętrzną, jakby kreujemy miejsce. I teraz przypomniała mi się taka historia, to mówiła jedna z trenerek Centrum Kabały w Los Angeles. Jak przyszła do niej kobieta i właśnie mówi, że jakby no powiedzmy tym wyzwaniem, czy jak to my często lubimy mówić, problemem <laughs> jest brak relacji. No i że ona by właśnie już chciała związek i że jest gotowa i tak dalej, nie? No i ta Batia, bo tak się nazywa ta trenerka, mówi do niej, słuchaj, no to może jakby podejdź już do tego z zaufaniem i zachowuj się tak w twojej przestrzeni, jakby ten partner był. Czyli kładź dwa talerze na stoliku, dwa kubki obok automatu do kawy, pościel podwójnie łóżko i zrób miejsce w szafie. No i ona mówi okej. No i przychodzi za jakiś czas i mówi, no i jak poszło? No mówi, no wiesz co, no położyłam dwa talerze na stole, postawiłam dwa kubki przy automacie, pościeliłam podwójnie łóżko, otworzyłam szafę Nie, pierdzielę. <laughs> Zamknęła. Oczywiście to jest trochę taki humorystyczny przykład. Przypuszczam, że tutaj bardziej zarezonuje z paniami, ale z nami też panów, którzy mają nawalone w szafie. Ale to pokazuje jakby właśnie znowu, na ile też fizycznie już jak wiesz, czego pragniesz, gdzie jest na skali twoje zaangażowanie, te odciągacze uwagi, w tym momencie też ile naprawdę fizycznie już robisz w twojej przestrzeni miejsca. Bo bardzo często to nowe już wisi nad tobą, ale nie ma jak wejść. Czyli być może czujesz, że relacja, w której jesteś, to nie jest to. No właśnie takie trochę byle co, ale byle co nie w kontekście, że obrażamy tą osobę, z którą jesteś, tylko byle co, że ty wiesz, że to nie jest to dla ciebie. Nie, że ta osoba jest byle kim. Ale zostajesz, bo no jak się pojawi nowy, to się rozstaniemy, a póki co dobre i to. Ale może ten nowy nie ma jak się pojawić, bo nie ma miejsca w twojej przestrzeni. Bo najpierw masz stanąć do tej decyzji i zakończyć ten związek. Być może wiesz, że twoja praca to już absolutnie nie to, co chcesz robić. I może wiesz, co byś chciała robić, ale jakoś nie umiesz się zebrać, nie umiesz się zebrać lub nie wiesz, tak jak u mnie było, czym chcesz się zająć i ten pomysł nie może przyjść, ta inspiracja nie przychodzi. Bo być może w tym ułożeniu nie ma miejsca i musisz najpierw zostawić Twoją pracę, żeby pobrać ten brakujący puzzle energii, żeby się coś otworzyło. Jak szklanka jest pełna, to jest pełna. I nie zawsze jest pełna tego, czego pragniemy. I czasem trzeba najpierw ulać, żeby wlać. Być może jesteś singlem i właśnie, może takie przygotowanie i zobaczenie też, na ile jesteś gotowy, gotowa, przygotować, no takie niby banalne, Twoją przestrzeń na to, że mogłaby wejść tu druga osoba. Jak bardzo często mówimy, że chcemy, ale potem nie jesteśmy gotowi zrobić miejsca fizycznie, w naszym kalendarzu, w tym jak żyjemy, tak? Bo w poniedziałek mam spinning, we wtorek mam jogę, w środę medytuję, no może w niedzielę po południu coś się znajdzie. Ale może to za mało.
I to mi się tak, wiecie, do mnie zawsze te obrazy przychodzą. <clears throat> Taki mój dar. Nie wiem, czy kojarzycie, nie wiem, czy mówiliśmy o tym na live'ach, wiem, że na pewno kiedyś pisałam o tym posta. To jest takie trochę, bo my często czekamy na to właśnie, nie? Zmieni się świat, zmienię się ja. I troszkę jakbyśmy ze wszechświatem i z tym pragnieniem grali w pokera. Tylko póki gramy w pokera, czyli ja mam karty i ty masz karty. Ty jako wszechświat, tak? Czy ty masz karty i twój wszechświat, twoje pragnienie. Pamiętaj, wszechświat jest w tobie. I trzymasz te karty, to wiesz, jak to jest. No gramy. Nie wiadomo kto co i nie wiadomo kto wygra. I teraz nie otrzymujesz tej odpowiedzi, na przykład tej inspiracji, czy nie widzisz tej osoby, tego partnera, bo grasz, bo zakrywasz te karty. To i wszechświat ma zakryte karty. Grasz swoją wyższą inteligencją. Ale jak to w pokerze. Nie wiesz do końca, czy jak mam taką minę, to znaczy, że mam dobre karty, czy nie? To znaczy, że mam zostawić tą pracę, czy nie? To znaczy, że to jest ten facet, czy nie? I czemu nie dostaję odpowiedzi? No bo żeby sprawdzić, i nie w kontekście kontroli, ale otrzymać, zobaczyć, to co musisz zrobić, jak grasz w pokera? Musisz pójść all in. I dopiero jak ty wejdziesz all in, czyli pójdziesz na całość, nie? Tak się to nazywa w pokerze, all in. Czyli rzucasz wszystkie karty na stół, odkrywasz wszystko, czyli również stawiasz się, angażujesz, robisz robotę i kreujesz miejsce. Czasami to znaczy wychodzisz z relacji, zostawiasz pracę, czyścisz przestrzeń fizyczną, twój zajęty grafik, cokolwiek. I rzucasz wszystkie chipy i rzucasz wszystkie karty, ale z tego poziomu mówisz sprawdzam, czyli wszechświat też zaczyna Ci pokazywać, ale Ty to robisz z poziomu zaufania. Tu już nagle nie ma gry, bo nie możesz przegrać. I uwaga, bo jest jeszcze jeden myczek. Z mojego doświadczenia. Często nam się już wydaje, że wiemy, co chcemy, albo naprawdę wiemy, co chcemy. Jesteśmy już gotowi energetycznie, tworzymy tą przestrzeń fizyczną, ale Mamy jeszcze jeden mały żetonik ukryty w kieszonce. Czyli takie niby, wydaje mi się, jestem prawie pewna, a właściwie jestem pewna, bo to nie jest świadome, że wchodzę, idę na całość, że już wszystkie żetony, karty zostawiłam i znowu, to nie ma znaczenia, jeżeli teraz patrzysz fizycznie, nie? Że to jest ten partner, potencjalny kandydat, praca czy jakkolwiek, to ty nie ufasz tej pracy, tej osobie, ty ufasz temu, co przyjdzie z góry. To jest tylko w świecie fizycznym już odzwierciedlenie tego, co ci się pokaże wyżej. To spłynie i pamiętaj, sprężynka, to chwilę może potrwać. I to wtedy jest też zależne, ile potrwa, od tego, jak bardzo ufasz, a jak bardzo będziesz znowu wchodzić w automaty lękowe, albo starać się wymusić, albo skontrolować, albo nałożyć twoją wizję, że to ma być ten, to ma być ta praca. A z wyższego poziomu masz inny plan. Na to też trzeba zrobić miejsce. To jest to zaufanie ponad logiką. Robię moje 100%. Stawiam się z pełnym zaangażowaniem, robię robotę, daję z siebie wszystko, rzucam wszystko na stół, odkrywam karty, nie gram, że jak ja poczekam, jak się pojawi, to ja się otworzę. To tak nie działa. Jak się nie otworzysz, to się nie pojawi. Bo to już jest ta wersja. Najpierw się tu musi zadziać, czyli musi się zadziać w środku, żebyś zobaczyła na zewnątrz. I zweryfikuj, czy nie masz tego małego żetoniku. To jest ten sabotaż, bo boimy się, niby rzucamy tę kartę, ale oczywiście się boimy, nasz umysł, nie? Podświadomość mówi, no ale jakbyś miała jednak przegrać? Bo z poziomu podświadomości, żeby cię ochronić, to schowam ci jeden żetonik. Czyli na przykład, że gdzieś energetycznie nie odetnę całkiem kontaktu z byłym. Albo niby zrezygnowałam z pracy, ale nie do końca i coś tam jeszcze robię. Taki mały żetonik. Z tym też trzeba sobie chwilę posiedzieć. Takie właśnie pójdę na imprezę, napiję się przed egzaminem, jakbym miała nie zdać, to zwalę na kaca. Zadzwonię do mojego byłego, zanim pójdę do ołtarza z moim ukochanym, żeby na chwilę poczuć się, że nawet nie, że mam to wyjście B, bo tak działa podświadomość, że tam coś jest i taką niteczkę powiązania sobie zostawię. Czyli niby mówię, że puściłam zupełnie, bo to puszczenie to jest wchodzę na całość i puszczam. Stawiam się codziennie, robię robotę, ale puszczam ten rezultat. A ta niteczka to jest takie puściłam i takie, no nie oglądam się tak bardzo, ale wiecie, takie oczko mi tu ucieka.
Czy czasem, po pierwsze, czy wchodzisz, czy idziesz na całość, czy grasz dalej w pokera z Twoją wyższą inteligencją, ze wszechświatem? Jeżeli czujesz, że weszłaś, wszedłeś na całość, zweryfikuj, czy tam nie ma jakiejś niteczki. Małego żetonika ukrytego, takiego, jakbym miała przegrać, to mam żetonik. A co jak ktoś przyjdzie i powie, że wie, że masz żetonik i przegrałaś, bo oszukujesz? Albo teoretycznie wygrasz, ale to będzie oszukane właśnie wygrane, to i oszukany rezultat. I miało być tak pięknie, a nie będzie. Bo wszechświata nie da się oszukać. Więc tak naprawdę z kim grasz? I o co? I po co ci to? Dajcie znać, czy ma to dla Was sens. Tak mi dzisiaj przyszło. Krótka pogadanka. I co? Zostawię Was tak z tym i wrócimy sobie na nasz most. Także można już przyjąć wygodną pozycję, zamknąć oczy, żeby połączyć się z Twoim mikrokosmosem, z Twoim wszechświatem, z Twoim wnętrzem. No już można wypuścić z każdym wydechem całą tą wiedzę, którą właśnie usłyszałeś, usłyszałaś. Wróć na nasz most. Kiedy tak na nim stoisz, zaobserwuj najpierw, jak wygląda Twoje zaangażowanie. Czy jesteś? Czy jest Cię 100% w tu i teraz? Ile z siebie dajesz? I czy idziesz na całość? A może jest jeszcze ukryty jakiś żetonik w kieszonce?
Taka cieniutka niteczka. To już nie jest lina, to nie jest kula u nogi, ale nadal niteczka, która gdzieś trzyma cię z tym brzegiem, z którego wyruszyliśmy. Tam za tobą. Czy w twojej przestrzeni, twoim życiu jest miejsce na nowe? Cokolwiek jest twoim pragnieniem. Czy może nadal grasz w pokera ze Wszechświatem? Jak ty mi, to ja tobie. Jak się pokaże, to zdecyduję. Kiedy oddychasz do twojego serca i w nim jest cała twoja świadomość, cała twoja uwaga, cała twoja energia. I kiedy łączysz się z twoją wyższą inteligencją, z energią boską, z energią wszechświata. Kiedy jesteś tam, w sobie, gdzie masz już wszystko i jesteś wszystkim. Poczuj, czy nadal chce ci się grać, kiedy zanurzasz się w zaufaniu. Czy jest się czego bać, kiedy wypełniasz się miłością? Czy chcesz grać sama ze sobą? A jeśli tak, to kto tu jest wygrany, a kto tu jest przegrany? Przecież masz wszystko, to czego się bać? Przecież to ty, twój wszechświat.
Więc powiedz sobie dzisiaj, że idziesz na całość, że rzucasz wszystkie karty na stół, wszystkie żetony, że przestajesz grać sama ze sobą i wchodzisz w to stuprocentowo. Więc zanim postawisz ten 23 krok w kierunku Twoich pragnień, Twoich marzeń, Twoich intencji, przetnij tą ostatnią nitkę, która Cię gdzieś trzyma, która niby ma być zabezpieczeniem, a tak naprawdę jest dokładnie mini kotwicą, która nie pozwala Ci w pełni iść do przodu. Przetnij ją, zerwij, wyrzuć ten żetonik. Rzuć wszystko na stół. Uśmiechnij się sama do siebie, sam do siebie. Z pełnym zaufaniem postaw ten 23 krok. Po Twoje pragnienia. Bo pragniesz wszystkiego. Masz wszystko. Jesteś wszystkim. Czego się bać? I poczuj to. Do przodu, nie do tyłu. Pragnę wszystkiego. Mam wszystko. Jestem wszystkim. Głęboki oddech do serca. Podziękuj sobie za dzisiaj. Uśmiechnij się do siebie. I wróć powolutku do mnie. Daj znać, jak było, jak się czujesz, co się pokazało. Kochani, przypominam na koniec, Już jest opublikowane wydarzenie, robimy naszą mapę intencji. Przede wszystkim wszystko to, co tutaj robimy, będzie skondensowane w pigułce, będzie skrypt, będą narzędzia, będzie wszystko to, czego potrzebujesz, żeby dalej kontynuować tą podróż i utrzymać te efekty. 12 czerwca w wersji online na Zoomie. Jeżeli chcesz być dodana do listy, gdzie już będziemy wysyłać konkretne informacje, to tak jak w opisie wydarzenia i w opisie przypiętym na górze, napisz do mnie maila. Kliknięcie w wydarzenie Facebooka będę nie jest dla mnie zapisem. Jeśli jeszcze się wahasz, daj znać, może mogę w czymś pomóc. Jeśli czujesz, że to Twoje, to zapraszam serdecznie. Pięknego piątku, pięknego wieczoru. Trzymajcie się, kochani. Ściskam Was bardzo mocno. Ogromne buziaki. Pa, pa!